Hejka kochani, w tym odcinku chciałabym wam pokazać, jak zrobić taką bądź inną wyrzutnię konfetti. Ja mam takie dwie na razie i zaczynamy. Są do tego takie rzeczy jak rolka papieru, taśma, nożyczki, balon dowolnego koloru, kolorowe kartki, jakaś kolorowa taśma, no i oczy na ozdobę. Na samym początku obklejamy kolorowym papierem całą tą. Jak już skończyliście, to możecie to po środku, żeby nie było takie, ten, dajecie taką ładną taśmę ozdobną. Jak już to zrobiliście, teraz bierzecie balona i ucinacie tutaj. Jak już to zrobiliście, zawiązujecie tutaj. Jak już macie to zrobione, po prostu musicie założyć y, o, w ten sposób, jeśli ktoś nie wie. Ojejku. W ten sposób zakładacie. No i tutaj też musicie dać taśmę ozdobną, albo trochę to dać do góry. Jak już to zrobiliście, możecie dodać takie fajne oczka, które będą służyć za ozdobę. Świetnie to wygląda, można jeszcze zrobić jakieś inne ozdoby. Jak już zrobiliście ozdoby, no to macie już gotowe, ale jeszcze trzeba zrobić jakieś kawałeczki z kolorowego papieru lub czegoś i na koniec będzie test, jak to działa.
Trzeba to sprzątać.